Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Cześć. Słuchajcie, ja nie powiedziałam Wam wcześniej, um, jakie miałam przeboje ostatnimi czasy. W ogóle zaczynając od tego, że ten rok zaczął się, rok szkolny, tak dosyć, dosyć... Sąsiad robi remont i nie wiem, kiedy mi przerwie. Zaczynając od tego, że we wrześniu, no ciężko się zaczął rok szkolny, no niestety taka jest prawda. Inaczej niż zawsze. Yy, no bo są zmiany w pracy, no niby się nie odczuwa, ale wiecie jak to jest. Yy, to jeszcze do tego w tym roku dochodzi jeszcze jedna taka nasza rodzinna sprawa, którą muszę, za którą muszę nadążać. Yy, No i yy, co, co ja chciałam? Aha. No i tak jakieś dwa tygodnie temu w ogóle miałam zapalenie, zapalenie nadtwardówki, to jest w oku. Tutaj miałam takiego balona, wyszedł mi taki balon tutaj i strasznie mi oko bolało, w ogóle bolała mnie cała głowa, po, znaczy cała połówka głowy po prawej stronie. Na szczęście szybko krople pomogły i, i w ogóle, ale wtedy pomimo tego, że byłam dwa czy trzy dni w domu, nie nadawałam się do niczego. Jak przechodziłam przez pasy, to szłam bardzo powoli i prosiłam dziecko, żeby mi mówiło, czy mogę przejść, bo nie mogłam szybko wykonywać ruchów gałką oczną, więc było to, no niestety to było bardzo duże utrudnienie. No i tym bardziej w domu wiadomo, że nie siedzę, jak siadłam na fotel, to że nie siedziałam na fotelu, znaczy no, może tak, że jak po pierwsze w ogóle nie siedziałam na fotelu tak, żeby siedzieć, siedzieć, bo wiadomo, że skorzystałam z tego, że zostałam w domu, więc umyłam okna i takie, wiecie, jak to kobieta. Ale nawet jak siedzisz na fotelu, jak boli cię oko, to nie jesteś w stanie cały czas siedzieć i zamknąć oczy i nie ruszać oczami. To, to nawet nie ma takiej opcji. Yy, więc tak. Um, a teraz siedzimy w domu na zwolnieniu, bo synuś ma zapalenie gardła.
Więc takie buty. Skorzystałam też trochę z tego, bo teraz jest zwolnienie nie na mnie, tylko na moje dziecko, niestety biedne. Ale skorzystałam troszeczkę, bo potrzebowałam trochę odpoczynku. Aczkolwiek ten odpoczynek, wiecie, taki był, no bo jak była gorączka, to w nocy się nie spało, także głowa jest taka. Ale odpoczęłam, powiedzmy, od pracy. Ym, I miałam czas zrobić co, to, czego nie byłam w stanie zrobić w ciągu tygodnia. Posprzątałam w kuchni, posprzątałam w szafach, powyrzucałam stare, ma-, za małe ciuszki, Stasia, moje ciuchy, które tam gdzieś jest jakaś dziurka, jakoś żal mi było wyrzucić, gdzieś jakaś plamka, ale w wakacje mogę założyć i znowu się ubrudzę. Kurczę, no dużo takich ciuchów było, dwa worki mam do wyniesienia na śmietnik. Nie wynoszę do e, pojemników Caritas, bo, bo widziałam, co się dzieje z tym workiem, z tymi ciuchami. E, akurat może nie wszędzie to się dzieje, ale u nas widziałam sytuację, więc ja wystawię na śmietnik, przy śmietniku, nie wrzucam do pudła, do kubła, zawsze ktoś się przyklei do tego, e, <laughs> że tak powiem. Tak samo do zabawek. Nie wyrzucam ich gdzieś nie wiadomo gdzie. Te, które się nadają do użytku, e, wystawiam pod wejściem do śmietnika. Zawsze znajdzie się ktoś, kto je jeszcze wykorzysta. Oczywiście takie, które da się wykorzystać. Tak. Um, używałam to z Rimmela. To nie jest absolutnie mój ulubieniec. Nigdy w życiu nim nie będzie. E, ale że jestem w domu, to nie będę obciążać tak skóry i yy, on się w ogóle mi tutaj ściera, jak tylko jakiś deszcz, wiatr czy coś i łzy z oczu, to wtedy... Ojej, jaki ciemny się teraz wydaje. Już mi kolor zszedł z twarzy totalnie. Podkład z Biedronki, matujący, porcelanowy. Wiecie, jaki to porcelain. Dobra, ja się nagadałam. Będę mogła skorzystać jeszcze z tego, że, że jestem w domu, więc może coś tam nagram jeszcze.
Odzywam się. Powiem wam, że ten rok strasznie ciężki jest. Jakiś taki... Nie wiem, czy po prostu ja się starzeję i nie ogarniam, czy po prostu naprawdę jest jakiś taki wybitnie nie, nie, nie do ogarnięcia dla mnie niektóre dni. Po prostu są takie dni, że przychodzę z pracy do domu i jest okej i mogę sobie posprzątać, mogę sobie tam coś jeszcze porobić, a czasami są takie dni, czasami więcej jest takich dni właśnie. Nie wiem, czy to przez to przesilenie, może teraz jesienne. Jest więcej takich dni, że przychodzę do domu i na przykład ja już od wejścia mam takie coś, nie, że o Jezu, nic mi się nie chce, tylko Boże, to już ta godzina, Jezu, ja nie zdążę zrobić tego, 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 a Jezu, jeszcze to muszę zrobić, Boże, nie zdążę. I po prostu to mnie bardzo tak wybija. Nie wiem, czy wy też tak macie. Może chodzi właśnie o tę porę roku. Mówiłam, że mamy remont po sąsiedzku? Dobra, to ja może nie będę tutaj się malować z wami, tylko po prostu pokażę wam, co będę używać, a używać będę um, paletkę z Hudy. Y, Nie byłam do niej przekonana, te kolory były zupełnie wybitnie nie moje, ale słuchajcie, nie wiem, dojrzałam do niej, spodobało mi się y, używanie jej. Y, Nie planuję nigdzie dzisiaj wychodzić, nie będę miała żadnych gości, więc, y, więc nie będę robiła szałowego makijażu. Aczkolwiek uwielbiam używać te cienie. Ten, ten i ten. Po prostu są cudowne. No i robię sobie tu, wiadomo, z matów. Zresztą chyba nawet widać z których. E, I ten jeszcze, ten też jest taki. Ten to chyba w ogóle ma taką dziurkę już. Także tak. Tym zrobię sobie makijaż.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Uwielbiam to słowo. Ujarzmiam brwi. No i chociaż chciałabym do Was coś powiedzieć. Sąsiad mi nie pomaga. No nie pomaga mi. Dobra. Tak wygląda makijaż. Z lata... Z latarką jeszcze pokażę. Bardzo mi się podoba ten makijaż, jest super. Po prostu Teraz jak pod lampką to w ogóle wszędzie się świecę, widzę. No, ale to nic. Ja lubię. W domu jestem. W domu jestem i nigdzie nie wychodzę. Raczej gości raczej też nie będę miała. Więc tak. Dzisiaj obiad gotuję. Nie, wczoraj gotowałam rosół. Więc dzisiaj nie gotuję obiadu. Pomidorówkę mogę zrobić. Zobaczymy. Dobra. To my się kurujemy. Zupka pomidorowa zjedzona, czas na kawę. A ja korzystając z tego, że jeszcze jestem w domu, powoli zapisuję sobie, co mniej więcej bym chciała zrobić na święta, ale o tym to chyba zrobię osobny odcinek. Tylko teraz pokazuję mniej więcej, co bym chciała, żeby było. I tak mniej więcej widzicie sałatka. Tutaj mam propozycję sałatek, które nie wiem, czy zrobię. Śledzie, tylko trzy rodzaje będą, ryby jest więcej, takich różnych. To zresztą zobaczycie później.